Minecrafcie z...
Patrolokiem! Po długim czasie.
Ja, bo dawno nie było. <laughs> Bo dawno nie było. Ej, właśnie, mamy tu złoto, ty! To sobie coś rób ze złota. Bo ogólnie, ludzie, to się wydarzyło bardzo dużo rzeczy.
Patrz, zrobiłeś sobie miecz diamentowy. No.
Patryk zginął chyba już na tej serii chyba z 15 razy.
No, a ja mam miecz diamentowy.
Aha, to tyś zrobił miecz diamentowy.
No.
Jak my to te diamenty znaleźli wtedy.
Mhm.
I myśmy mieli je zostawić.
Ale i tak w sumie... Ale wiem, bo ja mówiłem, że to na kilof, żeby szło, ale i tak pewnie znajdziemy jeszcze z 1000 diamentów, no ale serio.
Ej, właśnie, w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do kopalni.
No, tylko tak chyba nie za bardzo z trzema serduszkami, a ty jeszcze jak masz pół.
Tylko... No, tylko ja mam 2,5. Tylko potrzebuję jedzenie.
A czemu tu zaś żarcia nie ma? No właśnie, czemu tu zaś...
Aha, i łóżka nawet nie ma, mamy już prawie gotową chałupę. Ja pierdzie. A baś.
Dobra, dobra, tam w dupie ja idę szukać tego owiec, albo...
<laughs> Mi się coś przypomniało. Ej, pamiętasz to? Pamiętasz to? To na jakimś odcinku paru, żem tu stał.
<laughs>
I żem tu stał szczołę. I popatrz, jaki tam są te. Nawet jaki teren tam jest bojowy.
No, faktycznie.
Bo tam chyba dupną creeper, któryś tam wszedł po moje itemy.
No, faktycznie.
Jej, już bym się denerwował, żebyś wziął moje itemy, bo już ci wtedy twoje wziął od razu, jak dedłeś. I coś tam, <laughs> i ty żeś tam skoczył i dednąłeś.
No. Ja faktycznie.
Aha, czemu tu nie ma zwierząt?
A, to niezły świat bez zwierząt.
I co?
Hmm.
Aha!
Aha.
Dobra, tam kura jest, muszę ją zabić, bo to... Aha, ona jest na...
Gdzie?
Jak ona się tam dostała? Ta kura. A boż.
Boże, co z tym jest? Czekaj, ale serio, co z tym jest? Ja mam czasami takie dziwne, dziwne przycinki od czasu do czasu.
<clears throat> O Boże.
No, gówno jedne głupie, najgorsze.
Ja nie mogę biegać.
No, ja też zaraz nie będę mógł.
O Boże, bo tego głupiego jest.
I zasranego. Ale czekaj, w zimie zawsze były chyba te krowy, nie?
Aha!
Aha, o Boż, zaś!
Się jeszcze noc zrobiła. Albo się zachmurzyło po prostu.
No.
O Boże, tam szkielet łazi, ja idę do chałupy.
Wiem.
Nie, bo zaś dednę i tyle będzie.
No ja też, ja też.
My naprawdę nie mamy jedzenia.
No, naprawdę, naprawdę. Ja by kancik, nie wiem, ja by chciał polować, ja bym to miał w dupie.
Ha, burza.
Chyba że będę miał to w dupie i będę wpieprzył, nie wiem, w oko pająka.
No to wpierdziel.
Ciu.
No to wpierdziel, słyszysz?
No. O.
Kuźwa, nie ma te... Nie, dobra, ja buduję chałupę, ja to mam w dupie.
<laughs> <laughs>
Ja buduję chałupę. Mam szkło, więc. A jak się jeszcze raz podało, no to dziękuję.
No.
Dobra, budujemy.
Dobra, teraz tak.
Ja by się śmiałbym dostał strzałę przy budowaniu, by mnie zabił creeper. Znaczy nie, by mnie zabił szkielet.
Aha.
Bym dostał taką strzałę.
A to by było śmieszne, nie?
Bym się wtedy tak pewnie wkurzył.
No, ja bych się wkurzył, już bych nie wytrzymał psychicznie i bych poszedł i bych się wkurzył.
Ty budujesz?
No. Stawiam szyby.
Dobra, nie, ja tu nie idę, bo naprawdę to znienacka możecie to gówno zaatakować.
No, a jak zaś wiesz jak, a wiesz co może przylecieć?
O Boże!
<laughs> Nie, no dobra, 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 dobra. To gówno może przylecieć, ale serio.
<laughs> A wiesz...
Mnie to rozwala.
A bo w sumie? Jojdę, joj się kopię w dół, bo my tu mamy... Ty, ale serio, mogę się... Ty.
Serio? Tylko jak ty masz pół serduszka nadal, to ja ci nie polecam, ale serio.
Czekaj, czekaj.
Tak, że już tu to dał.
Ty tam buduj.
Tu już.
Więc ludzie, wznawiamy serię, teraz seria będzie się pojawiać ciągle.
No.
A nie.
Powiedz mi do cholery, że tu jest jakieś zwierzątko.
No nie ma. Nie wiem, to jest głupie po prostu jakiś.
Ja bych się wkurzył, jakby tu to gówno tak przyleciało.
<laughs>
<laughs>
Ja nie mogę z tego. Mi się to przypomni. Pamiętam, że to cię zabiło.
Tak. No.
I o taki... O Boże, to żeś się serio dał takiemu gównie zabić.
A ja.
Też to było takie coś.
No było, było.
Co tam odwalasz na tej górze?
No stoję, nie, bo nie mam nic do roboty.
Aha.
I co ty patrz, jest noc i ja wejdę na pole i od razu mnie coś zabije.
Za ci to nie chodzi. O, muza się włączyła.
No. No. Czekaj, tak?
Dobra ludzie, także ja idę w dół.
Dobra, ja idę z tobą, ja tam w dupie.
Jak słyszycie grzmoty.
Aha. Bo ja kilofa nie mam i to jest najlepsze.
O, ale cisza. No to ze złota se zrób, no. A coś to złoto wykopaliśmy.
A, no w sumie.
Aha, te grzmoty słychać jak nie wiem co.
Ja pierdolę. Czekaj, tak?
Słyszę gdzieś tu wodę. Zombiaka pamiętam, że było mi jakieś mięso. To jest jakaś jaskinia.
Mhm.
O Boże.
Ty możesz jeszcze ten program Adobe Premiere, nie?
No. O Boże, tu jest woda.
Aha.
No ja bym się śmiał, jakbyś mnie walnął przez przypadek i byś mnie zabił.
To będzie jaskinia. <laughs> Tak przy diaksach było.
<laughs>
Pamiętam, że było tak, że my to też tak mówili. Że my się śmiała, byś mnie walnął i by mnie zabiło.
Aha, jak ten złoty kilof szybko. Aha, kopie szybko się kończy.
No bo to jest właśnie badziewne taki. O właśnie, no kopiemy tak zaś, jak przy diaksach.
Dobra.
Pamiętam, jak my się jałali, jak my znaleźli złoto.
No, aha, mi się już skończył jeden kilof prawie, a ja mam tylko dwa.
Co? Tak szybko?
No, tak szybko, tak szybko. Ej, poczekaj, bo muszę jeszcze coś zrobić.
Okej, wystarczy?
Ja.
Ja myślę, że cię walłeś.
Aha, to się ten kilof skończył, nie?
Dobra.
Gdzie to zaś zaraz skończy.
Aha, tu uważaj, bo to jest to gówno zapadające się.
A faktycznie. Kurwa, czemu tu są jebane jakieś takie przecinki co jakiś pierdolony czas? Grasz, grasz i nagle jakieś gówno.
Ile ten... W każdym odcinku leje ten zasrany deszcz badziewny.
Mnie to wkurwia. A kiedyś tak nie lało. Ja to pamiętam, że kiedyś deszcz w tych starszych wersjach to był roz na jakiś czas, kurwa.
Aha! Ja pierdzielę!
Co? Co?
Popatrzcie, do czego się dokopałem! I popatrzcie, co tam za gówno jest.
Aha. <laughs> Aha, to...
Ej, dawaj, zrobimy takie coś tu? To będzie taki bunkier jakby. <laughs> Ej, dobra, ja ci radzę odsunąć się.
Patrz, ja ich będę No w sumie...
I chyba się to tu gówno nie dostanie.
Że pająk tu może wejść. On tam chodzi.
Ale go dupło! Prawie.
Pająka piorun?
No, ale blisko był jego. Dobra, chodźmy dalej.
A tam jest szkielet, który tu kurwa...
Dobra, dawaj, kopa, nie.
Kopię, kopię.
Ale kop ze mną, tak, a nie.
Aha, no dobra.
O Boże, mi się też skończy kilowa, ja już nie mam żelaza.
No, mi się już prawie skończył.
Dobra, trzeba iść w dół, nie ma co.
O Boże, skończył mi się.
A, zaś się skończył.
A, ja to idę w dupie, idę z kamienia zrobić.
A to jest badziewne, te kilofy są. Zrób se tu crafting, co ty odwalasz?
Ze złota, nie? No ja nie mam drewna.
Ja też nie mam.
Kurwa, ja nie wiem, czy kupować nowe słuchawki. Ja będę to i to kupię, kurwa, klawiaturę i słuchawki, bo ja mam jakieś też badziewne słuchawki, mnie uszy bolą.
Kup to wreszcie, a nie też wiecznie oszczędzasz te pieniądze, jak nie wiem co, aby miał być koniec świata.
Aha, <laughs> ty też przecież <laughs> oszczędzasz, mówię, że na Mavericka będziesz oszczędzać.
Aha, już się zaś dokopał tu kajsik. Ale nie, mi chodzi o to, że kup wreszcie ją, chociaż roza, a nie, że cię oszczędzasz.
Aha, aha, no dobra, no, w sumie mogę.
<laughs> Teraz mnie to rozwaliło.
A ja to mam w dupie.
<laughs>
<laughs>
Jeżeli tak, pamiętasz, jak ja tak mówiłem? Kiedy tam jeszcze grali wtedy?
Ale co mówiłeś?
No tym Maveriku.
A, <laughs> faktycznie. Ale że ktoś coś tam mówił, że chyba... Czy co, że kto tam mówił? Że ja będę se zbierał chyba na ten... Nakłada chyba, a ten... Aha, no to nieźle.
Tylko podobno można tego nie wiesz.
A.
I no żartuję, żartuję.
Ale nie no, wiesz co?
Idź.
Nie wiem, czy crossy są do takich terenów lepsze w sumie.
Cross są badziewnia. Nie no żartuję, żartuję, żartuję.
<clears throat> Nie no, dobra, zapomniałem, że my są
<clears throat>
Zapomniałem, że my są na odcinku.
Już chciał... A, już w sumie sam chciał kupić KTM-a, więc... Aha, mi się też kilof skończył.
A!
O Boż!
Aha.
Ile ten zasrany też może lać?
Mnie to tak denerwuje.
Idź to.
Aha! Jo, bo pod F3 się sprawdza wszystko ten, a ja mam pod F3 ustawione to <laughs> nagrywanie i że chcę nagrywanie włączył, to nieźle.
Aha.
Czekaj, kurwa, to muszę dać na F6.
Co tu masz?
F6 albo F5, dobra.
O.
Aha! <laughs>
Co?
No wiedźma się zaczęła śmiać.
Aha. Aha, tu jest jakaś kostka mączna, czekaj.
<laughs> Raczej się posmarkał w tym.
Czekaj, a nie, to nie jest kostka mączna, ale mi się przypomniała kostka mączna.
A no.
Czekaj, czy ona jeszcze tam uczy w tej szkole.
No do Media Expert. Dobra, umawiamy się tak, bo ogólnie ludzie my się z Wiktorem tak zawsze umawiamy, a potem gówno z tego wychodzi. Więc umówimy się na jakiś dzień i ten, i przy okazji do Media Expert pójdę se po te sławki i po klawiaturę, dobra?
No, ale co umawiać? Aha, czy jest jakaś błona fantoma?
A ty pewnie zaś a ty zaś mi pewnie będziesz doradzał, ja to pewnie do plecaka będę <laughs> pakował i ty się będziesz śmiał.
<laughs> Ja sobie to wyobraził, jak ty nie. <clears throat>
A co zrobię, jak oni mówią nic? Ja to tak do kasy przychodzę i oni mi podają cenę, ile to wszystko ni.
No.
Ile daję za to wszystko, a ja mówię tak, nie, nie będę dawał pieniędzy i tak pakuję i uciekam z tym.
<laughs> Mi się przypomniało, jak ci doradzali chyba z tym kompem.
<laughs>
<laughs> Nie, to pamiętam, że tam była jakaś babka, co grała w CS-a.
No, Ale to tako fajno. Ona mi mówiła, że ten, bo ja powiedziałem, że chciałby coś tam komputer gamingowy, nie? A ona mówi, tutaj mamy pełny wybór. <laughs> Ona powiedziała, tutaj mamy pełny wybór. I potem ten mówiła, a pewnie chciałbyś grać, a pewnie w jakiego będziesz grała. Ja żech powiedział, że no tak, a ona się uśmiechła i powiedziała, że wiedziałam. Na mnie to rozwala.
Pamiętam, że ty jeszcze do niej...
<laughs> Dobra, nie, nie wiem. Weź, weź. A, powiedz mi, że zaraz...
Mi się to przypomniało, jak ty żeś chciał wziąć tego kompa, a ci jakiś bank odmówił coś.
Aha, nie, bo to było coś takiego, <coughs> że już zanim żech tam szeł,
Kurde, ile to może padać?
To żech chcioł wziąć na raty, nie? Ale powiedzieli, że to trzeba 3 miesiące mojej mamie, nie? Znaczy, no nie mi, nie? No, że to trzeba 3 miesiące po tym, no jak się już pracuje 3 miesiące, to potem powinno się to...
Dobra.
No, że potem można wziąć, ale no, z banku żech wziął.
Ale to na co się chcesz umówić? O, jest!
No w końcu, ja pierdolę.
Aha, co z tego, że jest noc.
O, dobra. A to nie jest noc, u mnie jest normalnie.
Co się dzień robi. A tam creeper jest.
A, tam jest szkielet. Kurwa, czemu tu nie ma nic do jedzenia?
Ja pierniczę, tu się nie da przeżyć w tym Minecrafcie.
To jest gówno, a to jest poziom normalny, ja pamiętam, że żeś dawał.
Czemu w tych skrzynkach nic nie ma?
Ja idę do tego, do tych pszczół, aha. Pójdź do pszczół. Tylko tak, żeby tam ta dziwka cię nie zobaczyła.
Niech to gówno się spłonie, ej, bo my zginiemy! Ej, kurę słyszę!
Gdzie?
Aha, ta kura... A, to jest ta, co ja żem ją widział. Dobra, zabiję ją, bo to jedzenie.
O.
Leżeć! Halo!
No halo, halo.
Ten.
Czekaj.
YOLO!
Czekaj, czekaj. A, tu są pszczoły.
Dobra.
A,
jajko mam.
Czekaj, może będzie tu coś do jedzenia.
Ja bym się śmiał.
Czekaj. <clears throat> Ja tu tak będę chodził i się patrzył, dobra?
Ja mam już jeden surowy kurczak.
Dobra, a ja nie mam, kurde, kompletnie nic.
Ale to na co ty się chcesz umawiać?
No ogólnie, żeby potem jakiegoś vloga nagrać, bo ja będę ogólnie kanał utwarzył, widzowie.
No
Kolejny. Ej, owce mam!
Pierdzielisz gdzie?
Ale czekaj, ile ich jest, bo widzę tylko jedną, ale w skrzynce mamy w sumie te dwie wełny.
Ja, krew róży. A nie, krzew róży.
Czekaj, jest tam, ja ci powiem, ile ich jest. To czekaj, bo ja się zaś podkopywać muszę.
Ha, Enderman!
Nie pan, ci nie zrobię.
Gdyby gdzieś miałby się przez przypadek popatrzył, bo by kopał.
I byś go kopnął, no.
O, jest tylko jedna owca, serio. Tylko chyba, że tu więcej.
A boż, ale to zawsze jedzenie.
Chyba. Ale to mamy, patrz, mamy już jedno łóżko.
No, to dobra, jest git.
No i gdzie ty mi uciekasz, suko jedna? Dobra, mam dwa te.
I tu jest zombia gdzieś.
Aha, tam jest kolejny Enderman. To ja idę szukać, ja tam w dupie idę tego szukać.
To na co ty się chcesz umawiać? Kiedy?
O, nie wiem, a kiedy by ci pasowało, żeby tego vloga nagrać i do tego Media Expert iść?
A tobie? <laughs> Już sobie wyobraziłem, my idziemy do Media Expert i nagrywamy vloga.
<laughs> A, ale czekaj, bo my tam z buta pójdę. Ej, krowa się zrespiła. <laughs> Krowa się zrespiła.
No to się ciesz, a nie się śmiejesz.
Nie no, po prostu to śmiesznie wyglądało, ale dobra, mniejsza z tym.
W końcu jedzonko się robi.
To.
To jedzonko.
Czekaj, co, że kto chciał gadać?
O to, to, to. O to, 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 to.
Że my z buta pójdziemy do tego, do Media Expert?
Aha. Czemu tam Enderman jest z Dirta?
<clears throat> Ale że kapkę dali poszedł. Może jak tu zrobi takie polowanie.
A ty tam łazisz, że ja cię widzę, jak tam łazisz.
Aha, tak o. Czekaj, ty żeś jest.
Jakby się śmiałbyś, to nie był ty, to by był jakiś, nie wiem, super Enderman i by mnie zabił.
Ale nie, bo ja jestem o wiele dalej. Ej, świnię mam! Dobra, krowa, świnia.
Ty jesteś w górach. Jak cię widzę? Widziałem.
Ja jestem tak jakby za górą. A, to jest dynia, a nie świnia. A, to nieźle. A ja sam mogłem świnię z dynią pomylić.
To dobra, to jest. Ale widać tą chałupę, to tak tu. Ej! Ej, owca! Jest!
Masz owce?
Tak, jedną zabiłem.
Dobra, to zajebiście, to mamy już ile? To mamy jedno łóżko i jedną wełnę. Dobra, to git. A widzę cię, widzę, dobra, widzę cię.
No ty żeś tu gonił po tych górach przecież. Ale tą chałupę dupnie widać.
No, faktycznie. Kaj ta chałupa jest, bo...
A, to ty masz chyba niskie renderowanie.
No, mam chyba. A nie, dobra, widzę ją. Stąd ją widzę.
Czemu my tam mamy Endermana w środku?
Aha, w chałupie?
No, bo tam łaził, albo nie wiem.
Aha, Enderman. Aha.
Dobra ludzie, dojdziemy do chałupy, zrobimy coś tam i pożegnamy się.
Ja to muszę jedzenie przepalić, bo ja mam te dwa te.
No i ogółem jutro nie idziemy do szkoły, mamy wolne tak jakby.
No. No nie tak jakby, no bo ten zamknęli już.
No i zaś to pewnie.
Tylko po prostu przedszkola idą i podstawówki.
Podstawówki idą, to. Niech se idą.
No, podstawówki idą. <clears throat> A my tylko w czwartek i w piątek do tej, na praktyki.
Czekaj, to. Aha, no.
W dupie w sumie.
Faktycznie mamy tego Endermana w środku.
A jest tu? Aha, faktycznie tam jest.
Gdzie jest ta wełna? Ej! Mamy na łóżko kolejne!
Serio?
Czekaj, ty masz na łóżko?
Patrz. Ja mam tylko jedną wełnę.
Jak to się robiło ten? Bo tu ja mam jasno, jasno, jasno. No tą wełnę taką dziwną mam.
Aha, ale wiesz, że to musisz mieć te same kolory.
Daj mi białą wełnę.
No to już czekaj.
Ej, bo tu ta menda jest. Trzeba go zabić, ale to nie, jeszcze nie teraz.
Wiem.
<coughs> Musimy się kapkę ten. Daj mi mięso, a nie mi to wszystko zapieprzyłeś.
Nie, patrz, ja ci dam do pieca, patrz, masz.
Czemu to się nie zrobiło? Co jest z tym? Zamknij mordę. Mendo jedna. Surowa baranina, no rób się! Co jest z tym? O, dobra. Dobra, weź sobie jedną.
Czekaj, może się zrespiło się? Czekaj, to już sobie wezmę, czekaj. O, muzyka się włączyła.
Dobra. Dobra, jest jedno łóżko.
Dobra, git.
O, muzyka się łączy.
O, chociaż tyle.
Tylko ja bym to tam do góry poszedł, ale ten debil tam głupi jest. Ej, to czekaj, ja tu już dam łóżko i dam tu checkpointa.
Aha, tu stoi.
O, ustawiono punkt, o, jest w końcu. Daj, czy też możesz?
Czekaj. Tak, ustawiono punkt odradzania. Dobra, to zajebiście.
Jest!
Ej, aha, drugi Enderman, patrz.
Ej, to praktycznie...
To jest ten sam.
Teoretycznie... To jest ten sam. Teoretycznie moglibyśmy go zabić, bo się odrodzimy, ale nie wiem.
Ja mam całe serducha i mam miecz z diamentowym, wiesz.
I on chyba poszedł z tej chałupy, czy mi się wydaje.
Tam jest. Tam stoi.
Dobra, nie wiem. Dobra ludzie, to było na tyle. Trzymajcie się, jelo.
No, siema, siema.